No ci mówię, że jesteśmy pod mostem.
O, tędy.
Zobacz, to już jest most.
Jeszcze od chuja.
Baniek, da, dawaj łapę. Dawaj łapę i zapierdamy. No, Miłek, lecisz. Gnieciesz, kurwa, temat.
Uwaga, jama. Gniazdo numer trzy.
O kurwa.
Rozwidlenie małe.
Trzeba się schylić, Baniek. Grubo. Grubo.
O, pod jaworem nie widziałem tego drzewa nigdy. Kurwa, chyba przeszliśmy to ze sto kilometrów. Macie, pla- Macie jakieś plany?
Kurwa, pierdolę o Baniek.
Macie jakieś plany? Macie telefony?
Ja to mam na smyczy.
Kurwa, pogubiłem połowę rzeczy.
Ale mi, ale mi noga ugrzęzła. Człowieku, noga mi tu ugrzęzła, kurwa, w tym.
Ja pierdolę. Teraz powolnimy marsz, dojdą nas.
Dobra. Kurwa. Weź mi pomóż wstać, bo gałęzie się łamią.
Możesz mi też?
No, no to, no to po to wstałem ja, żebyś ty wstał, ty nie. No, idziemy dalej. La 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 la.
Ja pierdolę, wiesz gdzie jesteśmy? Jeszcze jedna trzecia drogi.
O ja pierdolę.
Chodź no tutaj. Baniek, nie wkurwia mnie.
O ja pierdolę, człowieku, zobacz, jeszcze nic nie widać.
Schyl się głęboko.